Cześć kochani, Robert Skassa, kanał Prowadzi mnie Jezus, taki kanał prowadzę na YouTubie. Wiecie, że ostatnio przetacza się przez Polskę wielka fala protestów za tym, aby aborcja była legalna, protestów, aby była możliwość zabijania dzieci w majestacie prawa. My jako katolicy nie możemy się na to zgodzić, ale wiemy też, jak nasz Kościół jest szargany w tej chwili skandalami, jakie trudności przeżywa, jakie kryzysy. I dzisiaj chcę wam zaproponować, że możemy stanąć przeciwko temu, że możemy włączyć się w superakcję powstanie filmu Tobiasz. Jest to film pro-life i jako Prowadzi mnie Jezus wspieramy powstanie tego filmu. Zapraszam Was i sam wesprę też finansowo i Was do wsparcia finansowego tego powstania tego filmu na portalu zrzutka.pl w zakładce Tobiasz. Zapraszam Was do wsparcia. Naprawdę możemy pokazać tym, jaka jest piękna, wspaniała wartość życia.